Witaj serdecznie na blogu miesiącbezalkoholu.pl. Z tej strony Marcin, a dzisiaj 7 rzeczy, które musisz, albo raczej warto wiedzieć o alkoholu i swojej wadze. Dieta i ćwiczenia to pierwsze rzeczy, na które większość ludzi zwraca uwagę, rozważając kontrolę wagi. Oprócz ogólnych negatywnych skutków zdrowotnych, alkohol jest gęsty kalorycznie, jest jeszcze kilka innych powodów. Oto 7 sposobów, w jaki sposób alkohol jest powiązany z Twoją wagą. 1. Kalorie w alkoholu to puste kalorie. Zdrowa dieta to taka, która zawiera wystarczającą ilość paliwa dla Twojego organizmu i odpowiednie składniki odżywcze, aby wszystko działało tak, jak powinno. Dlatego ważne jest, aby spożywać posiłki o zbilansowanej ilości białka, węglowodanów i tłuszczów. Jednak w przeciwieństwie do żywności, kalorie zawarte w alkoholu nie zawierają wartości odżywczych. Kalorie z alkoholu nie wypełniają się tak jak kalorie z jedzenia, stąd określenie puste kalorie. 2. Alkohol może spowolnić proces spalania tłuszczu. Twoja wątroba jest odpowiedzialna za przechowywanie i przetwarzanie wszystkich spożywczych tłuszczów, węglowodanów i białek, rozkładając je i metabolizując energię. Jednak twoje ciało nie może przechowywać alkoholu, co oznacza, że musi zostać rozłożony. Ta przerwa spowalnia tempo przemiany materii i zmniejsza ilość tłuszczu spalanego przez organizm w celu uzyskania energii. Sam alkohol jest bardzo gęsty kalorycznie i to właśnie punkt trzeci. Na każdy gram spożytego alkoholu przyjmujesz prawie dwukrotnie więcej kalorii niż w przypadku spożycia takiej samej ilości białka lub węglowodanów. Z 7 kaloriami na gram alkohol jest niezwykle skoncentrowanym źródłem kalorii. W rzeczywistości ustępuje tylko czystemu tłuszczowi, który ma 9 kalorii na gram. Tymczasem białko i węglowodany dostarczają 4 kalorie na gram. 7 kalorii na gram samo w sobie może wydawać się mało, ale jeśli weźmiesz pod uwagę standardowe piwo zawiera około 20 gram alkoholu, te liczby bardzo szybko się sumują. 4. Nie chodzi tylko o sam alkohol, w grę wchodzą też inne składniki. Czysty alkohol nie jest jedynym czynnikiem wpływającym na zawartość kalorii w napoju alkoholowym. Składniki wchodzące w skład procesu produkcji, takie jak cukier, pszenica, jęczmień i winogrona, mają wpływ na kaloryczność napoju. Tymczasem mieszane napoje i koktajle mogą być polem minowym kalorii dzięki innym składnikom dodanym podczas przygotowywania. Nawet jeśli wiesz, co zostało dodane, trudno jest określić dokładne ilości, a rozmiary serwowania mogą się różnić w zależności od różnych barów i restauracji. 5. Kalorie z alkoholu mogą sprawić, że będziesz bardziej głodny. Większość z nas doświadczyła zwiększonego uczucia głodu lub pragnienia jedzenia, które towarzyszą piciu alkoholu. Ale dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze, alkohol może wywołać tę część mózgu, która sprawia, że czuje się głodny, co może wyjaśnić, dlaczego ludzie często przejadają się po wypiciu. Po drugie, picie alkoholu powoduje spadek poziomu cukru we krwi, zakłócając sposób, w jaki wątroba rozkłada glukozę i uwalnia ją do krwiobiegu. Zrównoważony poziom cukru we krwi jest ważny dla powstrzymania głodu. Gdy poziom cukru we krwi spadnie, bardziej prawdopodobne, że sięgniesz po szybką dawkę cukru.
6. Twoje zahamowania są obniżone, gdy pijesz. Alkohol zmniejsza zahamowania, co oczywiście jest złą wiadomością dla silnej woli. Jeśli kiedykolwiek zaczynałeś wieczór z najlepszymi intencjami dietetycznymi, ale skończyło się na deserze lub późnej porcji chipsów po wypiciu, będziesz oczywiście wiedział, jaki efekt może mieć alkohol. 7. Są jednak dobre wieści. Jeśli próbujesz zmniejszyć spożycie alkoholu, ale nie masz ochoty na bogan w posiłkach, ograniczenie spożycia jest prostym sposobem na rozpoczęcie przygody. Twoje ciało nie przegapi pustych kalorii alkoholu w sposób, w jaki może minąć jedzenie, a jak wspomniano powyżej, jest też mniej prawdopodobne, że przejadasz się lub dokonujesz niezdrowych wyborów żywieniowych, gdy nie pijesz. Chcesz zmniejszyć ilość spożywanego alkoholu? Niezależnie od tego, czy pilnujesz swojej wagi, czy po prostu chcesz ograniczyć spożycie alkoholu, oto kilka wskazówek, które Ci to ułatwią. Po pierwsze, nie pij go wcale. Po drugie, utrzymuj nawodnienie, wypijając pół litra wody przed piciem alkoholu i naprzemiennie popijając każdy napój alkoholem szklanką wody. Uważaj na porcję. Na przykład duży kieliszek do wina może pomieścić dwa standardowe drinki lub więcej na porcję. Unikaj też kolejek. Podczas kolejki pijesz w tempie grupy. Unikanie oznacza, że możesz mieć większą kontrolę nad tym, ile pijesz. Zjedz zbilansowany posiłek. Zanim zaczniesz pić, aby powstrzymać głód i zmniejszyć prawdopodobieństwo dokonywania zdrowych wyborów w przyszłości. Pamiętaj też, aby śledzić spożywaną ilość kalorii za pomocą kalkulatora napojów. Dzięki wielkie, że wysłuchałeś to nagranie. O ile wysłuchałeś, mam nadzieję, że Ci się spodobało i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Cześć.